Powierzony majątek. Popatrzmy nawet na zewnątrz, jak wygląda. Kiedyś byliśmy z poprzednią radą w środku i teraz też to samo trzeba. Gdzie są potrzebne remonty, to wykonuje. Jakość wody przede wszystkim też trzeba powiedzieć jest bardzo dobra. Nawet jak wczoraj w telewizji gdzieś był problem, bo pij kranówkę, nie pij tej butelkowanej. Tam jakiś protest wychodzi między zrzeszeniem producentów wód butelkowanej. Ta nasza, ta nasza woda nie jest nic gorsza od tej butelkowanej. Takie są wyniki, które otrzymujemy. Ale to nie to, że namawiam do picia kranówki. Nawet było coś takiego...
O, zalecają.
Proszę?
Już teraz zalecają picie Butelkowcy nie
Oczywiście. Szanowni Państwo, w niektórych państwach na zachodzie już dawno to było. Po najlepszych restauracjach stała dzbanek z wodą. My pojechaliśmy, nie wiedzieliśmy po co jest, czy do mycia rąk, czy, czy do picia. No nie oszukujmy się, takie były dwadzieścia lat temu przypadki. Yy, poszliśmy, chcieliśmy kupić wodę, żeby akurat była potrzebna wieczorem, nie? A ta pani mówi, w kranie macie lepszą jak ta, bo jest podwójnie ozonowana. No ta, tak jest. Ale to, ale to, to są tylko szczegóły. Nie? Nasza woda jest też dobra i to powiem otwarcie, też jest zasługa pana Nowaka. No bo jeżeli ktoś tego by nie pilnował, to by tego nie było. Może na, na tym.